Elo, to powiedzieć, w końcu na moim kanale i dzisiaj sobie gramy w kocią przygodę. I miałem robić kopalnię, ale jak tak patrzę na mój głód, to chyba trzeba zrobić farmę, nie kopalnię. Farmą się zajmiemy w następnym, znaczy ja się zajmę poza odcinkiem, myślę, i w ogóle już dzisiaj jest mój normalny skin. Następny skin taki na oko będzie na wakacje jakiś wiedzieliście go. A my wracamy do odcinka. Teraz zaczynamy odcinek, a nie wracamy. I tak, jeszcze nie myślałem, gdzie zrobić farmę, ale myślę, że na razie zrobimy tu taką prowizoryczną. Bo jedzonka ubyła, a trzeba się czymś żywić. A w ogóle ocencie domek na razie, no jest mały, będzie powiększany, ale możecie ocenić. O, wygląd. Trochę musiałem sobie nachodzić, ale mamy to, co ja robię tak chwila. Tak się, nie, tak się ciągle zapominam, jak się robiło płotki. I tak wiem, na razie głowy nie przyciągnę, bo nie mam pszenicy. No ale farmą się też zaraz zajmiemy pszenicy. Tak szczerze to ja zapomniałem, że nie mam pszenicy. Teraz tak powiedziałem, żeby być, że mądry. Dobra, tutaj mamy farmę. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 2, 4, 5. I raz, 2, 3, 4, 5. Myślę, że więcej nie potrzebuję. O! Jak ja chcę robić farmę, jak ja nie mam wody?
Ach, chyba pora poszukać trochę tego, no, żelaza. Zapalimy sobie tyle drewna, żeby mieć pochodnie, żeby ciemno nie było. Jedzenia już chyba żadnego nie mam. No niestety nie. Więc będzie śmiesznie. Liczę na to, że mobów tam nie będzie. Też już na mapie jakiegoś creepera widzę. No dobra. Poczekamy. W międzyczasie w sumie nie wiem, co porobimy. W tej lokalizacji jest takie jakieś fajne coś. Teraz chce się grać. Fajnie byłoby ze shaderami, ale Optifine'a nie ma jeszcze na tą wersję. I nie wiem, kiedy wyjdzie. No. Jakbym miał Optifine'a, to bym nawet nie potrzebował pochodni dużo. Bo wystarczyłoby, żebym tak trzymał w ręce, a tak to będę musiał, wiecie. Dobra. Pełno śmiercią nadchodzę. Już mi się to nie podoba. Widzę zombiaka. Wiele... Wiecie co? Nie. Ja... Porzucam mi się... Porzucam! Porzucam mi się jednak. Wiecie co? Może jednak sobie dzisiaj tą kopalnię poróbmy. To chyba nie jest burza. Tak. Ja się nie zatrułem. Gdzie ta nasza tu nasza kopalnia? Szybko poszło. O, węgiel.
Boję się, że się dokopię tam do tej jaskini. Bo jednak nie była. Nie była mała, ona była nawet spora. Też możemy zobaczyć mniej więcej. O, nie widać tu. To by było tu pod górą gdzieś. Bo tu. Nie, to tu było. Chyba się w sumie kopiemy w inną stronę. Więc na pewno się kopiemy w inną stronę, więc... Ojej, jakbym wiedział, że tu tyle węgla, to bym aż tyle pochodni nie używał. Znaczy pochodni. Tego. Węgla drzewnego. Pni bym nie przypalał po prostu. Czyli w dzisiejszym odcinku kopanie. Jupi. Jakby nie patrzeć, to tak głównie wyglądają survivale w Minecrafcie. Jak tak oglądam, to albo kopią, albo chodzą po świecie. Potem zrobię tu jakieś schodki. Ale to też poza kamerami. W ogóle poza kamerą chyba zrobię farmę i tą kopalnię potem. No żeby po prostu nie było milion odcinków z robienia kopalni. Kopalni, do której pewnie nawet nie będziemy chodzić. Tak. Wyjście. Zaraz nam się kilo skończy. No to nie jest dobry znak. Gorsze to jest to, że ja jeszcze na żelazo nie trafiłem. W ogóle, jak możecie napisać, jak spędziliście majówkę, bo jak ja to nagrywam, to jest i tego się obawiałem. Spróbujemy się jakoś przekopać.
Ten. No po prostu w przód. I akurat noc idzie. Ja teraz może zapoluję na zwierzęta, tylko chociaż pasek życia sobie podbudować. Bo jest źle. Nie powiem, bardzo źle. Szkielet. Dobra, walka ze szkieletem. Ty, trzy kozy. Hej. Ty, tutaj może być. To jest żelazo. Tam chyba nie chcesz chodzić. Powiedziałem, ale że. Tak, ewidentnie tam nie chcesz chodzić, chyba szkielet nie zauważył. A przynajmniej na razie, póki mam dwa serduszka. Tam są krówki. Kurde, nie chcę takich zabijać, ale... Krówki są tam bardziej. Ale potrzebuję jedzenia. Zabiję jedną krówkę. O. Tu są trzy. Z tego co widziałem. Tam jest owiecka. Tam też jest krówka. Tu jeszcze po tam. Ile owiec? Możemy owce pozabijać. Będzie świeże mięso. Przynajmniej do czasu, aż nie zbiorę żelaza na farmę. Chodź tu, owco. Hop i hop. Ale głupi. Króliczek spadł. W tamtej stronie jest coś, więc... Dobra, tyle powinno mi starczyć. Po upieczeniu.
Już będzie z tego. Chyba szkielet gdzieś jeszcze jest. Ja nie będę mu przeszkadzał. Niech sobie żyje. Bo ja nie chcę być martwym. Teraz. To raczej nie moje hobby. W sumie, no. I hop, z dwóch bloków. Ja w sumie tyle mało mam do przepalenia, to dobra. Jeden blok. To i tak był głupi pomysł, jak teraz tak o tym pomyślę. O, od razu lepiej. Zaraz będę najedzony, już będzie dobrze. Dobra, jeszcze byśmy mieli pełne. Wiem, że niby nie powinno się jeść jak smaży, ale... Dobra, reszta niech mi się tu przepala, my idziemy kopać dalej. Nie, nie zgubiłem się przed chwilą wcale, wcale. Nie wiem, ile tak muszę się kopać. Ale trochę na pewno jak chcemy przejść. Dalej tu? Dobra, tu chyba ich nie ma. To tu jest drzwi. O, ho, ho. Może i tam. W ogóle tak rozejrzyjmy się. Co tu jest? Mało widać. Chwila. To jest... Dobra. A, bo to ten, dobra. Piąty. A, nie, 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 nie. To nie tak, dobra, nic tu nie ma. Albo ja nie umiem wysoko korzystać, ale no, nieźle bym się władował.
A tak łatwo by mi demków nie odzyskał. Bo przypominam, gramy na wypadających. Nie ma tu już miejsca na pomyłki. No to będzie budowanko. Mam nadzieję, że tego zaraz nie dostanę tu czegoś lub ten, ale kiedyś się wybierzemy do tej jaskini. Chyba. O ile mi się szybciej survival nie znudzi. Bo tak też może być. Najgorsze, że nie wiem, gdzie jest ściana. O, tam jest. Tam, tędy to... No nie. Dobra, nie ma. Nie. Mobów chyba nie ma. Na szczęście. Tam jest chyba już ten. Po prostu znaczy nie trzeba zapisywać jak kopalnia. Bo po koblu raczej będzie się dało zorientować. Dobra, zaraz będziemy mogli odbijać w dół. No i klas. <laughs> Jakbym spadł. Dlatego trzeba uważać pod nogi właśnie. I nie kopać się pod siebie. To też jest ważna zasada. Dobra, już chyba możemy się kopać w dół. Mam nadzieję, że dojdziemy do momentu, kiedy będę miał jakieś super zbroje i widzę, że tu mamy minuta nam została. Więc zaraz będziemy kończyć. Boję się, że tam <clears throat> noc jest.
Hej no, gdzie są jakieś rudy? Znaczy mieliśmy węgiel. A żelazo to co? A, jeszcze nam się kilo skończył, więc no to czas, żeby wracać i kończyć odcinek. Może nie zrobiliśmy zaś nic, nie zrobiliśmy żadnego osiągnięcia. Ale może zrobimy, znaczy może w następnym odcinku już będzie to. Bo tych osiągnięć tu jest dużo jednak. To czemu ty jest na przygodzie? Oczywiście pewnie wszystkich nie zrobimy, bo no wiadomo. Ale to na pewno będę chciał zrobić. Dobra. Wróćmy, bo jeszcze jest dzień. Ale kto wie, czy... No, powoli się ściemnia. Dobra, więc my idziemy do domu, ja idę do domu, a z wami się żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, pomimo tego, że na razie tak naprawdę stoimy w miejscu, ale za niedługo się będzie wiele działo. Mam taką nadzieję. A na razie się z wami żegnam. Pa! Cześć!